Cześć, jestem Marta. Fajnie, że masz chwilę, aby mogła opowiedzieć Ci o ofercie Orange Love. To pakiety najpotrzebniejszych usług do wykorzystania w pracy, nauce, rozrywce i kontakcie z najbliższymi. To także super opcja dla osób, które lubią wygodne i oszczędne rozwiązania. Porozmawiajmy teraz o konkretnych pakietach. Dwie usługi. Abonament komórkowy z możliwością dokupienia smartfona i szybki internet domowy. To pakiet Orange Love Mini. Mamy też pakiety czterech usług. Abonament komórkowy, także z opcją dołączenia wybranego urządzenia, internet domowy, telewizja i telefon internetowy. To składa się na Orange Love Standard, Extra lub Premium. Tym samym wszystko, czego potrzebujesz, masz w jednym miejscu i na jednej umowie. Albo e-umowie, którą ogarniasz online, dzięki czemu dodatkowo dbasz o środowisko. Oszczędzasz też czas i pieniądze, ponieważ co miesiąc masz jeden rachunek za komplet usług, a pakiet wychodzi taniej niż każda z usług osobno. Ale to nie koniec korzyści dla Ciebie. Jeśli jesteś u nas po raz pierwszy, dostaniesz dwa miesiące abonamentu za zero złotych. Pamiętaj, że rabaty przygotowane specjalnie dla Ciebie zobaczysz po wpisaniu swojego adresu. Masz już usługi Orange i chcesz zamówić kolejne, aby połączyć je w korzystny pakiet Orange Love? Świetnie, dla Ciebie też przygotowaliśmy rabaty. Fajną opcję mamy dla osób, które chcą przedłużyć umowę i zostać na dłużej z Orange Love. Pakiety Orange Love możesz zamówić samodzielnie na stronie, w aplikacji Mój Orange lub podczas rozmowy z konsultantem. A na deser prawdziwy hit. Tylko teraz Netflix i Canal Plus przez pierwszych sześć miesięcy w prezencie. Wystarczy, że zostawisz nam swój numer telefonu, a oddzwonimy w dogodnym dla Ciebie momencie. I co? Wygląda na to, że o Orange Love wiesz już wszystko. Dzięki za Twój czas. Cześć!
Orange.